Cześć, witajcie ponownie. Jak widzicie, znowu przyszła zima i jak każdy fan motoryzacji chciałem wyciągnąć swoje rajdowe auto na przejażdżkę. No ale niestety, wydarzyło się to, co się wydarzyło. Nie będę wam opowiadał, tylko wam pokażę. No i to wszystko. Padnięty akumulator. Więc wpadłem na pomysł, żeby dzisiaj wam pokazać, jak w nowoczesnych autach wymienić akumulator. A tak dokładnie to nie będę pokazywał, jak go włożyć i wyjąć, tylko sam proces kodowania. Ok, jak widzicie, jesteśmy już przy takim bardziej nowożytnym samochodzie. Jest to mój służbowy Seat Ateca. W tym samochodzie akumulator jest jeszcze jak najbardziej sprawny, ale sam proces kodowania możemy przejść razem, żebyście wiedzieli, jak proste to może być przy użyciu nowoczesnych urządzeń, takich jak nasz tester Mahle TechPro. Ok, wtyczka diagnostyczna jest podłączona, zapłon włączony, więc przejdźmy do wybrania auta. Ponieważ jest to moje auto, mam go zapisanego w ulubionych. I teraz wybieramy system start-stop, ponieważ jest to samochód z tym systemem i wymiana baterii. Teraz wybieramy system, w którym jest to zakodowane i czekamy, aż się nam połączy. Ok, jak widzicie, żadnych błędów nie ma, więc przechodzimy do aktywacji, nie, do regulacji. I zaczynamy. Pierwsza rzecz to zmiana pojemności akumulatora. Wybieramy, klikamy start. Wszystkie warunki są spełnione. No i tak, tu jest pięćdziesiąt dziewięć amperogodzin, czyli tak jak na naszym akumulatorze. Potwierdzamy, Enter. Pierwsza regulacja zakończona pomyślnie. Dalej, wybieramy technologię, w jakiej jest wykonany nasz akumulator. Znowu warunki spełnione. I wybieramy typ E F B, tak jak widać na naszym akumulatorze. Potwierdzamy, Enter i kolejna regulacja zakończona. Trzecia rzecz to kodowanie producenta akumulatora. Tu mamy wpisany spis z kodami, który producent jaki ma kod. Nasz jest warty, tak jak widzieliśmy, czyli wpisujemy, czyli wpisujemy V A O. Potwierdzamy Potwierdzamy. I przedostatnia regulacja zakończona pomyślnie. Ostatnia rzecz to wpisujemy numer seryjny akumulatora. Nasz akumulator jest fabryczny, tak jakby wyszedł z fabryki, czyli powinien mieć dziesięć jedynek. Potwierdzamy. Potwierdzamy warunki. No jak widzicie, jest dziesięć jedynek, także znowu fajeczka i już akumulator jest zakodowany. Jak widzieliście, dzięki naszemu testerowi kodowanie akumulatora jest banalnie proste. A te, po takim procesie wiemy, że i działanie alternatora, i działanie systemu start-stop będzie właściwe. W dzisiejszym odcinku to tyle. Jeśli macie jakieś pytania, jestem do Was dostępny na naszym Facebooku. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku.